Hej, cześć, witajcie, z tej strony D K. A to jest Metin dwa, wyczekiwana albo niewyczekiwana seria. Mm, tutaj mam już stworzoną postać, proszę bardzo. Serwer ten sam co w pierwszym, powiedzmy, sezonie, na tam na starym kanale, czyli S jeden Monastyr. Mm, gram sam, jak słyszycie. Nikt się nie odzywa oprócz mnie, e, ponieważ e, Raster, Raster, Ras, nie, Serawiel, Serawiel, e, e, czyli kolega, który grał ze mną poprzednio, e, znaczy no, ja, ja, ja się przeniosłem do innej szkoły i, i tak się już nie widujemy i nie wiem, nie wiem czemu tak mapa, nie wiem, czy zawsze była widoczna, nie? No właśnie. No niby mam rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. No ale cóż, e, mam jakieś tutaj itemy, mam skrzynię, o wow, co to? Jakieś <clears throat> nowe. Mój prezent powitany zawiera podstawowe wyposażenia na... No od razu już e, prawym. Dobrze, czyli mamy tak, miecz. I chwila, czyli tak, potki miałem na jedynce na pewno. Nie, albo na Ewie, ja pamiętam. Miecz. Ile kosztuje? trzydzieści K K. No nie mam. Od poziomu dziesiątego, to spoko. Kurde, że nie pamiętam jak ja miałem itemy roz... Znaczy... Itemy, fuck. Hmm. Dobra. Nie. Mi się coś wydaje, że to było tak, tu były wszystkie itemy. Tak, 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 tak to było. Tutaj mamy... To sobie przenieśmy tutaj. I to niech będzie tak. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. Chwileczkę. E, do... Aha, dobra, witamy w mieście, bo nie wiedziałem, co mam zrobić. <clears throat> Ekscytujące przygody Metin dwa to dopiero początek. Na rozpoczęcie dostaniesz kilka podstawowych informacji i różnych zadań od strażnika miejskiego. Proszę udaj się do niego, już na ciebie czeka. Jeśli będziesz chciał zapolować, znajdziesz kilka dzikich zwierząt na zewnątrz wioski, które są oznaczone na czerwonej minimapie. Na początek powinieneś polować na najłatwiejsze zwierzątka, na przykład dzikie psy. Powodzenia. Pomoc. Nie chcę pomocy. Yy, mapkę sobie dam. Tutaj. Yy, ja jestem tu. Ojej, jak on wolno chodzi. Shit. Nie to. Szybkość ruchu. Chwilę, moment. Czy ja dobrze idę? Ja źle idę. Ja powinienem iść gdzieś tam chyba. No tam. Zielona miksturka zwiększa tę szybkość ataku o plus na okres. Szybkość ataku, szybkość ruchu. No kurde, ale sp- o, jako... Wow! Co? Na święto postawili choinkę. Dobra, ale cię nie to z nią zrobić. Strażnik miejski, no. Dobra, damy tutaj, żeby... O, było lepiej. O, tu jest strażnik. No kurde, chowasz się gdzieś. Dobra, idziemy do strażnika miejskiego. Jesteś nowy, widzę, że nie zrobili jeszcze żo- Widzę, że nie zrobili jeszcze żołnierza. Żołnierza miałeś w ogóle już jakiś trening, spójrz na siebie. Wiesz w ogóle, jak użyć broni, słuchaj, musimy być czujni, jeśli chcemy przetrwać na tej wojnie. Dopóki nie osiągniesz, kiedy będę ci pomagał, nie będzie łatwo, ruszę. Teraz idź naucz się podstawy polowań, kiedy osiągniesz wyższy poziom, przyjdź do wioski i ze mną porozmawiaj. Czemu jeszcze tu stoisz? Za, za, za samo stanie w miejscu nie dostanie się punktów doświadczenia. Dobra, no to siura, siura. Yy, to teraz mamy iść.
Do strażnika wsi. No ale to w ogóle przyspieszyło mnie, czy nie przyspieszyło, bo chodzę tak samo wolno jak chodziłem. Bez sensu. Strażnik wsi. O, idę. Już jestem. Siema. Witaj w naszej wiosce, poszukiwaczu przygód. Czy mógłbyś wyświadczyć mi małą przysługę? Jeśli dam ci dwieście yang, mógłbyś pójść do handlarki różności, kupić nam czerwoną miksturkę. Ja niestety muszę tu stać. Otrzymałeś. Dobra. Nie będę już tego czytał. Tam jest handlarka różności. Bądź pozdrowiony, poszukiwaczu. Och, strażnik wysili cię wysłał, obsługi miksturki, dam ci od razu pięć sztuk. Bardzo proszę, służ. Dobrze, dziękuję. Może być to początek, ale ja ufam. Otrzymałeś pięć czerwonych mikstur. Dobra, srać to. Idź tam znowu do tego strażnika wsi. Wróć do strażnika wsi i daj mu jego mikstury. Chwileczkę, jest dwadzieścia, czternasta dwadzieścia jeden, więc już tak z cztery minuty nagrywam, z pięć. Dobra. Dziękuję, dobrze, opuszczę stanowiska. Chcę wiedzieć, po co tu jestem, przekazuję. Dobra, przy okazji nauczy. Powinieneś się z nim spotkać, och, prawie zapomniałem, jako dowód mojej wdzięczności. Możesz zatrzymać pieniądze. Zobaczenia. No dobrze, mam dwieście yang. To sobie ubiorę. Dobra, czyli teraz idziemy polować chyba. Czekajcie, C, nie, B, misję. Misję. Czyli chyba mam polować, nie? Bo, bo tu mi się nic nie wyświetla, że mam do kogoś iść, więc... Zabijemy dzikie psy! DikeyGaming. Oh yeah, oh yeah. Dobra, dziki pies. A mamy ninja siódmy level. Oh my god, i to teraz ekspienie. Jeszcze teraz możecie mi <clears throat> powiedzieć, czy chcecie, czy chcecie, żebym czytał te questy, czy nie.
Yy. Nie wiem, może na przyszły odcinek załatwię jakiegoś. Może ktoś ze mną pogra. Jeju, piąty level, a na privie już bym miał chyba z dziesiąty. Ja bym sobie wziął całego spota i... Chodźcie jeszcze wy. Jak zginę, to będzie beka. Nie wiem, chyba zrobię cięcie, bo to takie będzie nudne. Czekajcie. Yy. Dobra, to dobijemy razem tego pierwszego levelu. I sam sobie będę expił aż do jakiejś misji. Albo już zrobię cięcie. Dobra, więc spotkamy się za chwilkę, kiedy ja to sobie tutaj... Hmm, kiedy sobie wbiję jakiś level, na którym będę miał jakąś misję czy coś.